O! Dzień dobry. Witam serdecznie. Nie ta broń. Gdzie ja to? Poczekać. O, witam. To ja, pan gość od Half Life'u. Dzisiaj będę robił posrane rzeczy, to ci będziemy psuli praktycznie Garry's Moda w mojej wersji. Tak więc bez głównego pindolenia lecimy. Weź mi z tym spierdzielaj i tyle. No to na początku, jeżeli chcemy sobie zniszczyć taki se... Co ja tu robię? Chyba question. A to moja podróba, to do widzenia. Ja jestem komunistyczna. Jestem od rodzyny, a nie od Team Fortressa. Na początku musimy... Nie pytajcie się, co to jest. Na początku musimy sobie zlepić... To nie wiem, co to. To moi przyjaciele, ale ich zbytnio nie toleruję. To jest moja siostra. Combined i chcemy sobie zlepić od cholery hunterów, więc trzeba to po prostu zrobić. Tak więc no. Jeżeli chcemy sobie zepsuć serwer, to respimy sobie od cholery takich gostków. O Boże, już mnie atakują. O Boże, już mnie atakują. Dobra, i teraz jak zepsuć serwer, bierzemy sobie Counter Strike Source, bierzemy sobie kałach i je, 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 pa, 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 kuźwa serwer. Rozpierdzielam kuźwa serwer, żeby mi grę była waliło. No co mnie bijecie? Co mnie bijecie? A tak szczerze wam pokażę dzisiaj, tak chciałem na śmiecha, dzisiaj wam pokażę mój świat, który mam. Takiego save'a, na którym będę głównie grał i to będzie taki save główny, tak więc no, główny, tak więc no. Tak więc no, seria będzie się nazywała Przygody Mimi w Radomiu, tak więc no. A no to będzie głównie świat pełen debilizmu i tyle. Jak chcemy wrzucić Mimi Sentry z tego łóżka i dać na przykład Combine Shotgunnera, bo Combine Shotgunner to będzie rodzyna, tak więc no. Bo tak więc no, chcę po prostu, nie chcę mieć po prostu, bo ja jestem głównie Mimi, a rodzyna po prostu to jest po prostu ragdoll, nie? Żeby nie było, nie? Żebyście mogli to zrozumieć, nie? Bo to może być ciężko dla was zrozumiałe, ale tak na pewno wiem, że wam się spodoba. <clears throat> Tak więc no. Seria się będzie pokazywała głównie w weekendy, albo w piątki, albo w czwartki. Zależy, ile będę miał czasu wolnego. Dobra, mamy tutaj ją, więc chcemy ją usunąć. Ja oczywiście będę miał save'a właśnie z nią, tylko po prostu nie chcę po prostu jej. Combine i sobie chcemy characters i bierzemy sobie Combine Shotgunner. Combine Shotgunner. Combine Shotgunner. I chcemy sobie go ustawić, nie? Nie pytajcie się, ile gram już w Garry's Moda dzisiaj. Nie wiem, nie gram od rana samego. Kuźwa. Panie!
O, o tak. I teraz tego musimy sobie wziąć bardziej. Szafa głupia. Boże. No ręka wyjdź, o. Oczywiście nie zgadniecie, kto to jest. Oczywiście Pyro, alkoholik z mocnym trunkiem. Oczywiście trzeba też tutaj krzesełko poprawić, żeby nie było. Kamerę mam tutaj, żeby nie było. Oczywiście to jest prawdziwa kamera, żeby nie działała, za chwilę wam pokażę. To jest taki główny wstępik właśnie jak będzie mój domek wyglądał głównie w serii. Jak będzie wyglądał. No i patrzcie, kamera działa. Czekaj, muszę nakierować. O, tu jestem. Dzień dobry. Ej, no mamy ustawionego tego. Ja bym mógł jeszcze móc poprawić trochę nogę. Kuźwa, no. O, jeszcze trochę rękę tak wziąć, a tak nie mogę chyba. Jakby się ktoś się pytał, czy jestem CBS-em, nie, nie jestem CBS-em, nie lubię policji. Znaczy fakt, czujemy się przez policję bezpiecznie, nie? No ale tak zbytnio policja, no. I don't driving policjant. I don't driving policja. O, no i super. Mamy mojego chłopa ustawionego. Jest git. Jest dobrze, dobra. Teraz trzeba zapisać tego save'a, żebym miał. Ja mam tylko trzy save'y z nią, bo resztę sobie niechcący usunąłem, tak więc to trzeba sobie tego save'a sobie zapisać, żeby nie było. Oczywiście czasami będę występował w wersji właśnie rodzyny i właśnie zamiast rodzyny na łóżku będzie właśnie Mimi.
Tylko nie w tym samym kostiumie co ja, bo pobrałem sobie takiego moda, gdzie właśnie są postacie z Team Fortressa dwójki, właśnie te roboty wszystkie. I ja właśnie mam ją i o, właśnie wam nawet wam pokażę. Chodzimy w NPC i mamy takie coś takiego, ja sobie wziąłem ją. Powiem tak w skrócie, I am kill her and I get her into this bed. Because I want to her have in this bed. Yeah. So this is my pet, this is Krabby. Krabby, to jest mój zwierzaczek. This is my kitchen. I tak, poczekajcie chwilę, muszę sobie coś zrobić. O, to na jedno i to. Dobra, wchodzimy z dobrym wjazdem. Dzień dobry, ale to nie źle, źle. Coś zepsułem. Często. Dzień dobry. Coś zepsułem i muszę naprawić. O, to. To na ma... Nie, często, a to na maksa. Dobra, wchodzimy w dobrym stylu. Dzień dobry. Bo mi wtedy mniej gra ścina, bo ale tak wam powiem, mam słabego kuźwa laptopa i jak kuźwa, jak na przykład, nie no, w Half-Life'ie to całkiem dużo mam FPS-ów, tak jak w CS-ie, ale kuźwa, to są stare gry. Ja bym chciał na przykład cepować w Amonga kiedyś, nie? A jakbyście pytali się, jakiego mam Windowsa, to kurwa powiem wam, że mam Windowsa 10 a z wami. No i teraz nikt tutaj nie wejdzie, nie? Jeżeli mi nawet kuźwa nie wierzycie, to wam pokażę. Patrzcie, Windows 10. Ja to nagrywam tego samego dnia, nie? S. Tak więc no. Mikrofon działa, bo ja sobie nagrywam głównie ze słuchawkami, tak więc no. Będę teraz, jak będę mówił damską wersją siebie, to proszę nie bić mnie. Ja mogę mówić takim normalnym głosem, albo ja mam jeszcze taki lekki głosik, który jest trochę posrany. Może uda mi się odtworzyć ten głos. <clears throat>
Może taki? Będzie git?
A tak szczerze też krzyczeć nie mogę, bo jest godzina 12, moja siostra śpi i znaczy domownicy głównie śpią, a ja nie mogę ich zbytnio obudzić.
Tak więc no, jakby ktoś się pytał, czy automat działa, to oczywiście nie działa, bo to złom. Tak więc do choroszczy z tym. Ojej. Ne.
A i pobrałem też kilka modów, pobrałem na przykład takiego The Boiled One, którego w ogóle nie lubię. Da się w ogóle go usunąć? Przywołuj za pomocą Tugana, o Boże, nie. Broń nie zainstalowałem z Half-Life 1, ale nie działają mi. Nie działają mi. To właśnie te bronie, ale mam bronię z Half-Life'a dwójki bety. Zainstalowałem i mam tutaj coś takiego jak Slam, tylko Slam sobie, a to Sniper Rifle na to. Slam.
Slam. Może sobie tak, a nie mogę teraz jeszcze raz rzucić. Mamy SMG1, mamy SMG2 i mamy też inne wersje SMG. SMG1 tak teraz, SMG2 tak. Mogliście głównie to SMG1 widzieć głównie na moim kanale, grałem w Half-Life'a 2 na modach. Czy powróci Half-Life 2 na modach? Prawdopodobnie tak, bo miałem właśnie ochotę, żeby nagrać jeszcze właśnie tego Half-Life'a 2. Tak więc możecie się w późniejszym czasie oczekiwać na Half-Life'a 2 z modami oczywiście. Znaczy zainstalowałem kilkanaście innych modów, które też mi umilą rozgrywkę, tak więc no. Mamy tutaj mój samochód, który sam zbudowałem. Znaczy tuning sam zrobiłem. Wziąłem samochód z epizodu drugiego Half-Life'a 2 i dałem tutaj takie ten. I ja nazwałem to auto Żulomobil. To jest Żulomobil. W pierwszych dwóch odcinkach Żulomobil to był zbytnio, znaczy tak, czy był Żulomobil w pierwszym odcinku z Garry's Moda? Chyba tak, nie pamiętam. Ale chyba był, z tego co pamiętam. No tak głównie mój domek wygląda. No, musimy zamknąć to. O, super. Czasami gra ścina, ale to jest normalne, jak nagrywam, więc no. W rzeczywistości jak na przykład nie nagrywam, to ja wyciskam nawet tutaj prawie 100 FPS. Nie, bo mam Razer Cortex i mi to liczy FPS. To jest legendarny hotel, który ja zbudowałem, więc sobie wam go pokażę. Tak do końca, normalnie. Tak wam wytłumaczę, jak to wygląda. Cały ten save będę chciał jeszcze trochę zmieniać, dodawać kilka innych rzeczy, no ale no teraz z tego rewolweru nie postrzelam, bo to jest, nie. Ja mam tutaj wieżyczki, które nie działają, beczki, które a inna jakoś działają, więc jeb kuźwa odwalamy i wchodzimy elegancko. Dzień dobry, to jest pan Marek, to jest, tak, to jest Marek z tego co pamiętam, tak, to jest Marek, siema Marek. Marek, daj piątkę. I tutaj sprzedają Marek głównie bronie, tutaj mamy ANB, mamy tutaj Francis Pas 12, mamy tutaj MP7, mamy Impulse Rifle, mamy tutaj, Jezu, nie, to nie jest Pulse Rifle, to jest Pulse Assault Rifle, to jest Magnum 357, tutaj mamy 9 mm handgun, mamy tutaj Rocket Launcher, mamy tutaj crossbow, mamy tutaj slam, mamy tutaj ten skrzynki z amunicją, które niestety w Gmodzie nie działają, a chętnie fajnie by było, jakby działała. Tutaj ma pierwszy dom. No to wpierdzielamy się do niego. I w tym domu głównie byłem, mieszkałem przez jakiś tam czas, a w późniejszym czasie się wyprowadziłem właśnie tam. Dobra, cały no dom wygląda tak. Zrobiłem też na jednym piętrze, tylko ja będę taka miła i zamknę te drzwi.
Znaczy oczywiście ja jestem chłopem, nie babą, nie jestem femboyem. Ja nie jestem femboyem, tylko lepiej się czuję, jak gram w Garry's Moda albo robię serię jak baba, kuźwa. Nawet ja przez chwilę, jak kiedyś myślałem, że Raisin, Black Raisin, rodzynka, nie? Był babą. Serio, tak przez chwilę myślałem, że to była baba. Tak serio. Okej, drzwi jakoś naprawione. Idziemy teraz na pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze mamy, pokażę wam, ale chyba już powinniście mnie domyślać się. Na pierwsze piętro mamy zrobione, tutaj mamy automat, który nie działa, mamy tutaj skrzynki, które też nie działają. Schodzimy na początku tu. Dobra, i tu mamy strzelnicę. Zrobiłem strzelnicę, coś w deseń strzelnicy. Trujące headcraby są najdalej, a najbliżej są te. Tak więc, no więc można sobie przyjść i sobie postrzelać. Tak więc no. Na przykład z takiego SMG. Takiego SMG. I to miało być za chyba, powinno być to kiedyś zamiast MPC, MP, MP7, ale nie zostało to wprowadzone. I kiedyś MP7 miał zamiast 45 naboi miał 30, a miał też granatnik. Tak więc to, żeby nie. A ten dom to no głównie umeblowany, żeby tutaj klientów tu zapraszać. Nie wiem, czy to w ogóle klienci są, ale mam to gdzieś. Kurde, walone drzwi, walone drzwi, pomocy. O, drzwi. Dzisiaj będą dwa odcinki, ten co teraz nagrywam i ten taki no kolejny odcinek właśnie z przygód Mimi w świecie pełnym debilizmu. Tutaj mam, jakbyście chcieli się spytać, tutaj mam zwierzątko. No i właśnie gryzą mnie. Zwierzątka mnie gryzą. Te krabiki. No i mamy tutaj no ładowarki, które nie zaopiekowałem się tym i to jako cholernie działa, więc do widzenia. No to jedziemy żulomobilem do mojego domku. Kurwa, żulomobil! No ciężko się do tego wchodzi, tak szczerze. Tak więc no. Chyba ten safe już waży chyba prawie nie wiem ile tam giga, bardzo dużo chyba. Garry's Mod to chyba jest druga aplikacja, która mi za najwięcej gigabajtów zabiera na laptopie. Tak więc. A mój laptop to jest mocny kuźwa. To jest, znaczy, to jest Lenovo, ale kuźwa, Jezu, Jezu, nie pamiętam, z jakiego on roku jest. On jest tak mocny, na te nowe wieki. Kurde, na tym kurwa Half-Life ci działa nawet normalnie. No w sumie Half-Life to gra z 2004 roku, więc no się nie dziwić, tak więc no. Idziemy włączyć garaż. Ale tak szczerze mi te ścinki nie przeszkadzają. No wejrzę do żego żulomobila. No wejrzę do żulomobila mini. Chudź wjeżdżać. O. Ten właśnie... Właśnie ten rewolwer ma missing textures i właśnie muszę właśnie coś zrobić, żeby mieć te wszystkie teksturki, ale nie wiem, czy znajdę SMG-1.
No już jesteśmy. Tam Pyro oglądasz. Tam Pyro oglądasz. Pyro. Pyro, what did you watching? What did you watching? A jeśli nie pytacie, dlaczego to jest benzyna, jak mówiłam, Pyro lubi jeść benzynę. Tak więc no, ten mój kochany spaśli. No, a dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało i powiedziałem wam, jak będzie wyglądała seria. Znaczy, jak głównie miejsce będzie wyglądało w serii, tak więc to dziękuję wam za oglądanie.